Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda. Oto mędrcy ze wschodu przybyli i pytali.
To czasem zabawka do grania. A gdy będę jak Bóg niezwyciężony, gdy będzie wolna już droga, wtedy chwycę się Boga.
Boże Narodzenie. Każdym razem, gdy nawzajem.
Finance. Zapraszam na scenę dyrektora regionu podkarpackiego pana Przemysława Kurasia oraz Wiesława Kądziołkę, którzy będą tę firmę reprezentowali. Zapraszam Rysia wraz z synem Kubą. Zapraszamy na scenę.
Panie prezydencie, w podziękowaniu za patronat nad naszą akcją, z zaproszeniem do licytacji, Urząd Miasta ma bardzo wielu
Myślę, że w Urzędzie Miasta na pewno wszyscy będą zadowoleni.
Ramiona tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią i oni śpię kombinując, jak być z nią.